Psalm 119. Szczęśni ci, których droga jest nienaganna, którzy chodzą według zakonu Pańskiego. Szczęśni ci, którzy zachowują świadectwa Jego, którzy szukają Go całym sercem, którzy też nie popełniają nieprawości, lecz chodzą drogami Jego. Tyś wydał zarządzenia swoje, aby ich pilnie przestrzegano. O, gdybyż drogi moje były skierowane ku przestrzeganiu ustaw Twoich, wtedy nie będę zawstydzony, gdy będę zważał na wszystkie przykazania Twoje. Będę Cię uwielbiał w szczerości serca, gdy się nauczę praw sprawiedliwości Twojej. Ustaw Twoich przestrzegać będę, nie opuszczaj mię. W jaki sposób utrzyma młodzieniec ścieżkę swoją w czystości, gdy się zachowa według słowa Twego? Szukam Cię z całego serca swego, nie dopuść mi zboczyć od przykazań Twoich. Zachowuję słowo Twoje w sercu moim, abym nie grzeszył przeciwko Tobie. Uwielbiony bądź, Panie, naucz mię ustaw Twoich. Wargami swymi opowiadam wszystkie prawa ust Twoich. Raduję się z drogi świadectw Twoich, jak z wielkiego bogactwa. Będę rozmyślał nad zarządzeniami Twoimi i zważał na ścieżki Twoje. W ustawach Twoich mam rozkosz swoją, nie zapomnę słowa Twego. Uczyń dobrze słudze swemu, a będę żył i zachowywał słowo Twoje. Otwórz oczy moje, abym oglądał cuda zakonu Twego. Jestem pielgrzymem na ziemi, nie ukrywaj przede mną przykazań swoich. Trawiona jest dusza moja zawsze tęsknotą za prawem Twoim. Zgromiłeś swawolnych, przeklętych, którzy zbaczają od przykazań Twoich. Odwal ode mnie pohańbienie i wzgardę, ponieważ zachowuję świadectwo Twoje. Chociaż książęta siedzą, zmawiają się przeciwko mnie, sługa Twój rozmyśla nad ustawami Twymi. Tak, świadectwa Twoje są moją rozkoszą, doradcami mymi. Dusza moja przylgnęła do prochu, ożyw mię według słowa Twego. Opowiedziałem drogi moje, a Tyś wysłuchał mnie, naucz mię ustaw Twoich. Daj mi zrozumieć drogę zarządzeń Twoich i rozmyślać nad cudownymi dziełami Twymi.
Dusza moja rozpływa się we łzach ze smutku, pokrzep mię według słowa swego. Oddal ode mnie drogę kłamstwa, a ułaskaw mnie zakonem Twoim. Wybrałem drogę prawdy, a postawiłem prawa Twoje przed sobą. Trzymam się świadectw Twoich, Panie, nie dopuść, bym był zawstydzony. Biegnę drogą przykazań Twoich, albowiem rozszerzasz mi serce moje. Naucz mię, Panie, drogi ustaw Twoich, a będę ją zachowywał aż do końca. Daj mi zrozumienie, a zachowam zakon Twój i przestrzegać go będę z całego serca. Daj mi chodzić ścieżką przykazań Twoich, ponieważ mam w nich upodobanie. Nakłoń serce moje do świadectw Twoich, a nie do zysku. Odwróć oczy moje, aby nie patrzyły na marność, ożyw mnie na drogach swoich. Potwierdź słudze swemu obietnicę swoją, która odpowiada bojaźni Twojej. Odwróć moje pohańbienie, którego się boję, albowiem prawa Twoje są dobre. Oto tęsknię za zarządzeniami Twymi, ożyw mnie przez sprawiedliwość swoją. Niech na mnie przyjdą, o Panie, dowody łaski Twojej, zbawienie Twoje według obietnicy Twojej. Abym mógł dać odpowiedź temu, kto mnie hańbi, albowiem ufam słowu Twojemu. Nie odejmuj zupełnie od ust moich słowa prawdy, albowiem ufnie oczekuję praw Twoich. I będę zachowywał zakon Twój ustawicznie, zawsze i na wieki. I będę chodził na rozległej przestrzeni, ponieważ zgłębiam zarządzenia Twoje. Będę mówił przed królami o świadectwach Twoich, nie wstydząc się. Będę miał swą rozkosz w przykazaniach Twoich, które miłuję. Wyciągnę ręce swoje do przykazań Twoich, które miłuję, i rozmyślać będę o ustawach Twoich. Dotrzymaj słudze swemu słowo swoje, na które Tyś mi kazał z ufnością oczekiwać. To jest pociechą w nędzy mojej, że obietnica Twoja ożywia mnie. Swawolni nadmiernie szydzą ze mnie, wszakże nie odstąpiłem od zakonu Twego. Pamiętam o prawach Twoich, Panie, które są odwieczne, i to mnie pocieszało. Żar gniewu ogarnął mnie z powodu bezbożnych, którzy opuszczają zakon Twój.
Ustawy Twoje stały mi się pieśniami w domu pielgrzymki mojej. Panie, w nocy wspominam imię Twoje i zachowywałem zakon Twój. To otrzymałem, abym mógł zachowywać zarządzenia Twoje. Rzekłem, udziałem moim jest Pan, abym zachowywał słowo Twoje. Błagałem Ciebie z całego serca, bądź mi łaskaw według obietnicy Twojej. Gdy rozważałem drogi moje, skierowałem nogi swoje do świadectw Twoich. Śpieszyłem się i nie zwlekałem zachowywać przykazań Twoich. Gdy więzy bezbożnych otoczyły mnie, nie zapomniałem zakonu Twego. O północy wstaję, aby Cię uwielbiać za prawo sprawiedliwości Twojej. Jestem towarzyszem wszystkich, którzy się Ciebie boją i tych, którzy zarządzeń Twoich przestrzegają. Panie, pełna jest ziemia dobroci Twojej. Naucz mię ustaw Twoich. Tyś dobrze uczynił słudze swemu, Panie, według słowa swego. Dobrego zrozumienia i poznania naucz mię, albowiem uwierzyłem przykazaniom Twoim. Przedtem, nim byłem upokorzony, błądziłem, ale teraz zachowuję słowo Twoje. Dobry jesteś i dobroczynny, naucz mnie ustaw Twoich. Swawolni zmyślili przeciwko mnie kłamstwa, ale ja zachowuję całym sercem zarządzenia Twoje. Serce ich stało się otyłe jak sadło, ale ja mam rozkosz w zakonie Twoim. Dobrze było dla mnie, że byłem upokorzony, abym się nauczył ustaw Twoich. Zakon ust Twoich jest lepszym dla mnie, aniżeli tysiące sztuk złota i srebra. Ręce Twoje mnie stworzyły i ukształtowały. Daj mi zrozumienie, abym się nauczył przykazań Twoich. Którzy się Ciebie boją, ujrzą mnie i radować się będą, bo ufałem słowu Twemu. Wiem, Panie, że wyroki Twoje są sprawiedliwe i że mnie w wierności upokorzyłeś. Niechże jednak dobroć Twoja będzie mi na pociechę, jak przyobiecałeś słudze swemu. Okaż mi zmiłowanie swoje, abym żył, bo zakon Twój jest rozkoszą moją. Niech będą zawstydzeni swawolni, bo upokarzają mnie bez przyczyny, ale ja rozmyślam nad zarządzeniami Twymi. Niech się do mnie zwrócą, którzy się Ciebie boją i którzy znają świadectwa Twoje. Niech serce moje będzie nienaganne w ustawach Twoich, abym nie był zawstydzony.
Dusza moja pragnie zbawienia Twego, ufnie oczekuje Twego słowa. Oczy moje pragną obietnicy Twojej i pytają, kiedyż mnie pocieszysz? Chociaż stałem się jak worek skórzany w dymie, jednak ustaw Twoich nie zapomniałem. Wieleż będzie jeszcze dni sługi Twego. Kiedyż sąd wykonasz nad moimi prześladowcami? Swawolni pokopali dla mnie doły ci, którzy nie stosują się do zakonu Twego. Wszystkie przykazania Twoje są prawdą, oni zaś prześladują mnie kłamstwem, ratuj mię. O mało nie zgładzili mnie z ziemi, a jednak nie opuściłem zarządzeń Twoich. Zachowaj mnie przy życiu według dobroci swojej, a będę zachowywał świadectwa ust Twoich. Panie, na wieki utwierdzone jest słowo Twoje na niebiosach. Od pokolenia do pokolenia trwa wierność Twoja, utwierdziłeś ziemię i stoi. Według postanowienia Twego wszystko stoi dziś jeszcze, bo wszechświat służy Tobie. Gdyby zakon Twój nie był rozkoszą moją, zginąłbym był w nędzy swojej. Nigdy nie zapomnę zarządzeń Twoich, bo przez nie Tyś mnie ożywił. Jestem Twoim, wybaw mię, bo zgłębiam przykazania Twoje. Bezbożni czyhają na mnie, aby mnie zgubić, ale ja zważam na świadectwa Twoje. Widziałem koniec wszelkiej doskonałości, ale przykazanie Twoje jest bardzo obszerne. O, jak miłuję zakon Twój, jest moim rozmyślaniem przez cały dzień. Mądrzejszym od wrogów moich czynią mnie Twoje przykazania, bo moimi są na wieki. Stałem się rozsądniejszym od wszystkich nauczycieli moich, bo świadectwa Twoje są rozmyślaniem moim. Więcej mam zrozumienia niż starcy, bo zachowuję zarządzenia Twoje. Od wszelkiej złej ścieżki powściągam nogi moje, aby zachowywać słowo Twoje. Od praw Twoich nie odstępuję, boś Ty mnie pouczył. Jak słodkie są słowa Twoje podniebieniu memu, słodsze od miodu ustom moim. Zarządzeń Twoich nabywałem zrozumienia, dlatego nienawidzę każdą ścieżkę kłamliwą. Słowo Twoje jest pochodnią nodze mojej i światłem na ścieżce mojej.
Przysiągłem i dotrzymam tego, przestrzegać praw sprawiedliwości Twojej. Jestem nadmiernie upokorzony, Panie, ożyw mnie według słowa Twego. Panie, niech Ci się podobają dobrowolne ofiary ust moich, a praw Twoich naucz mię. Życie moje jest ustawicznie w niebezpieczeństwie, wszakże o zakonie Twoim nie zapominam. Bezbożni zastawili na mnie sidło, ale nie zboczyłem od zarządzeń Twoich. Przyjąłem świadectwa Twoje na wieczne dziedzictwo, bo są radością serca mego. Skłaniam serce swoje do wykonywania ustaw Twoich na wieki, aż do końca. Nienawidzę dwulicowych, ale zakon Twój miłuję. Tyś schronieniem moim i tarczą moją, ufnie oczekuję na słowo Twoje. Odstąpcie ode mnie, złoczyńcy, abym zachowywał przykazania Boga mojego. Podeprzyj mnie według obietnicy swojej, abym żył i nie był zawstydzony z nadzieją moją. Wspieraj mnie, a będę wybawiony i ustawicznie zważać będę na ustawy Twoje. Odrzucasz wszystkich, którzy od ustaw Twoich zbaczają, bo nadaremne jest ich złudzenie. Jak żużel usuwasz wszystkich bezbożnych z ziemi, dlatego miłuję świadectwa Twoje. Z przerażenia przed Tobą wzdryga się ciało moje, a sądów Twoich lękam się. Czyniłem prawo i sprawiedliwość, nie wydawaj mnie dręczycielom moim. Wstaw się za sługą swoim dla jego dobra, aby mnie swawolni nie uciskali. Oczy moje pragną wybawienia Twego i obietnicy sprawiedliwości Twojej. Postępuj ze sługą swoim według dobroci swojej i naucz mnie ustaw swoich. Jestem sługą Twoim, daj mi zrozumienie, abym poznał świadectwa Twoje. Czas, aby Pan działał, zakon Twój złamali. Dlatego miłuję przykazania Twoje więcej niż złoto i szczere złoto. Dlatego uznaję za prawidłowe wszystkie zarządzenia Twoje, a nienawidzę wszelką ścieżkę kłamliwą. Cudowne są świadectwa Twoje, dlatego je zachowuje dusza moja. Zgłębienie słów Twoich oświeca i czyni prostaków rozumnymi. Szeroko otwieram usta swoje i łaknę, ponieważ tęsknię za przykazaniami Twoimi. Zwróć się ku mnie i bądź mi łaskaw według prawa tych, którzy miłują imię Twoje. Utwierdź kroki moje przez słowo Twoje i niech nade mną nie panuje żadna nieprawość.
Ocal mnie od ucisku ludzkiego, a przestrzegać będę zarządzeń Twoich. Niech oblicze Twoje jaśnieje nad sługą Twoim i naucz mnie ustaw Twoich. Z oczów moich płyną strumienie łez, ponieważ się nie przestrzega zakonu Twego. Tyś sprawiedliwy, Panie, a wyroki Twoje są prawe. Sprawiedliwości ustanowiłeś świadectwa swoje i niewzruszonej wierności. Gorliwość moja trawi mnie, ponieważ gnębiciele moi zapomnieli o słowach Twoich. Słowo Twoje jest dobrze przepławione, a sługa Twój je miłuje. Jam nieznaczny i wzgardzony, zarządzeń Twoich nie zapomniałem. Sprawiedliwość Twoja jest sprawiedliwością wieczną, a zakon Twój jest prawdą. Strach i uciśnienie spotkały mnie, ale przykazania Twoje są rozkoszą moją. Świadectwa Twoje są na wieki sprawiedliwe, daj mi zrozumienie, a żyć będę. Wołam z całego serca, Panie, wysłuchaj mnie. Pragnę przestrzegać ustaw Twoich. Wołam do Ciebie, wybaw mnie, a będę zachowywał świadectwa Twoje. Wyprzedzam świtanie i wołam, ufnie oczekuję na słowo Twoje. Oczy moje wyprzedzają straż nocną, aby rozmyślać nad słowem Twoim. Panie, usłysz głos mój według dobroci Twojej, według praw Twoich ożyw mnie. Zbliżyli się, którzy uganiają się za zbrodnią i dalekimi są od zakonu Twego. Tyś bliski, Panie, a wszystkie przykazania Twoje są prawdą. Od dawna wiem ze świadectw Twoich, żeś je na wieki ugruntował. Spojrzyj na nędzę moją i uwolnij mnie, bo zakonu Twego nie zapomniałem. Kieruj sprawą moją i ocal mnie. Ożyw mnie według obietnicy swojej. Daleko jest od bezbożnych zbawienie, ponieważ nie zgłębiają ustaw Twoich. Panie, zmiłowanie Twoje jest wielkie. Ożyw mnie według praw swoich. Wielu jest prześladowców i gnębicieli moich. Wszakże od świadectw Twoich nie odstąpiłem. Gdy patrzę na odstępców, brzydzę się, bo słowa Twego nie zachowują. Spójrz, że miłuję zarządzenia Twoje, według dobroci swojej, Panie, ożyw mnie. Istota słów Twoich jest prawdą i wiecznie trwa każde prawo sprawiedliwości Twojej. Książęta prześladują mnie bez powodu, ale serce moje boi się słowa Twojego. Raduję się ze słowa Twego jako ten, który znajduje wielką zdobycz.
Nienawidzę kłamstwa i mam wstręt do niego, ale zakon Twój miłuję. 7 razy na dzień chwalę Cię dla praw sprawiedliwości Twojej. Wielki pokój mają, którzy miłują zakon Twój i nie doznają żadnego upadku. Panie, oczekuję zbawienia Twego i wykonuję Twoje przykazania. Dusza moja zachowuje świadectwa Twoje i bardzo je miłuję. Zachowywałem zarządzenia i świadectwa Twoje, albowiem wszystkie drogi moje są przed Tobą. Panie, niech dojdzie Ciebie krzyk mój, udziel mi zrozumienia według słowa Twego. Niech dojdzie Ciebie błaganie moje, wybaw mię według obietnicy swojej. Niech wargi moje opływają chwałą Twoją, kiedy mnie nauczasz ustaw Twoich. Język mój będzie opiewał słowo Twoje, bo wszystkie przykazania Twoje są sprawiedliwe. Niech ręka Twoja przyjdzie mi na pomoc, albowiem obrałem sobie zarządzenia Twoje. Panie, tęsknię za zbawieniem Twoim, a zakon Twój jest rozkoszą moją. Daj, aby żyła dusza moja, by Ciebie chwaliła, a prawa Twoje niech mi pomagają. Jeśli błądzę jako zgubiona owca, to szukaj sługi swego, bo przykazań Twoich nie zapomniałem.